Ja na wstępie bym chciał mojemu serdecznemu koledze pogratulować wspaniałej roboty, awansu do pierwszej ligi. Tutaj świetna robota dla miasta i myślę dla całego Śląska Opolskiego. To jest naprawdę rewelacyjna sprawa, zasłużony awans i cieszę się bardzo, że trener jest cały czas drużyną, jest już taki czas bardzo długi, także widać tutaj na pewno piętno odciśnięte. Wrócę też krótko może do takiego mojego początku gdzieś tam w rozwoju, gdzie z Andrzejem się potykaliśmy i zacząłem w lidze od 5-0, także gdzieś bardzo mocno mi to w pamięci siedzi i od tego czasu staram się mścić strasznie, jak tylko jest możliwe, to Andrzejowi staram się te 5-0, no. <laughs>
Tak te brameczki powolutku zbierasz właśnie.
Tak, powoli zbieram, także no myślę, że gdzieś tam się kiedyś w przyszłości wyrówna. A co do meczu, no, dziękuję naprawdę moim zawodnikom, bo to był mecz charakteru, mecz odwagi, mecz determinacji i mecz zespołowości. Na pewno Kluczbork przez większą część posiadał optyczną przewagę, no ale w piłce nożnej też skuteczność się liczy i tutaj, jeżeli chodzi o skuteczność, byliśmy lepsi. Jesteśmy w następnej rundzie. Zdajemy sobie sprawę z mankamentów, tutaj na pewno nie ma żadnego hura optymizmu w naszym wykonaniu, bo są pewne aspekty, które mnie cieszą, ale jest wiele, wiele, wiele jeszcze pracy przed nami. 2 tygodnie poświęcimy jeszcze, żeby do meczu ligowego na pewno być przygotowany dużo lepiej, bo i stałe fragmenty gry i kilka elementów, jeżeli chodzi o kontratak, nie funkcjonowało tak jak miało, ale mecze się wygrywa determinacją i tu myślę, że na pewno stanęliśmy na wysokości zadania. Nie mówię, że Kluczbork w tych elementach słabiej wygląda, bo obie drużyny grały na dobrym poziomie, tak jak Andrzej powiedział. Jak na ten etap to naprawdę mecz mógł się podobać, przynajmniej oboje mamy takie wrażenie, nie wiem jak tam kibice to odebrali. Cieszę się niezmiernie i za tydzień zapraszam na kibiców na mecz z Ząbkami. Ustaliliśmy, że zamykamy kadrę. No, w tej chwili wobec sytuacji, która jest w klubie, no, nie chciałbym się tutaj autorytarnie wypowiadać. Ja bym chciał oczywiście jedno, dwa wzmocnienia by mi się przydały. Ja jestem bardzo zadowolony z jakości, której mam, ale no, nie ukrywam, że chciałbym więcej. No, każdy trener chce więcej. Mam pewne pomysły, ale ja tym zawodnikom nie będę płacił, także no tutaj jest pewne rzeczy już nie ode mnie zależą.